Ale zaraz będziemy miały deserek.
Teraz ciasto wstawiam na 3 godziny do lodówki, dopóki nie stężeje, będzie tam się działo. Właśnie zaczęło się lato, zrobiło się gorąco, dlatego w tym odcinku wspólnie z marką WINIARY pokażemy Wam kilka przepisów na lekkie desery idealne na lato, takie, które są pełne kolorowej galaretki i nie tylko wyglądają znakomicie, ale również smakują bajecznie. Zobaczcie.
Serek waniliowy i galaretka do picia? Tak. W takim wydaniu i połączeniu, jakie dla Was dzisiaj przygotowałam, jest nie do pobicia. Dlatego przenosimy się do kuchni. Na początku zamrażam serek waniliowy. Następnie przygotowuję galaretkę o smaku arbuzady w mniejszej ilości wody, dokładnie w 300 ml zagotowanej wody i mieszam do rozpuszczenia. Po zastygnięciu będzie bardziej sztywna i bardziej skondensowana w smaku. A kiedy przestygnie, wlewam ją do płaskiego pojemnika i odstawiam do stężenia. Teraz wrzucam do miski zamrożony serek waniliowy, szklankę kostek lodu oraz wlewam szklankę cytrynowego napoju gazowanego. Całość blenduję. Na dno wysokiej szklanki wkładam pokrojoną galaretkę i zalewam ją zblendowanym płynem. Lemoniadę podaję od razu. Tak przygotowana kompozycja to idealne połączenie na weekend. Drink i deser w jednym, orzeźwiający i pyszny. A dodatek galaretki dodaje całości jeszcze więcej smaku i tworzy bardzo fajny efekt wizualny.
Połączenie świeżych, sezonowych owoców i bitej śmietany, to połączenie, które lubi większość z nas.
A dodatkowo może być bardzo kolorowo i orzeźwiająco. Dzisiaj pokażemy to razem z Monią. Zobaczcie. Na początku 100 g winogrona, jedno lub dwa kiwi, banana, kawałek arbuza, pomarańcze obieramy ze skórki i kroimy na drobno.
W następnym kroku ubijamy na sztywno śmietankę kremówkę z dodatkiem cukru pudru.
Różne kolory galaretek przygotowujemy w połowie wody podanej na opakowaniu, czyli w 125 ml przelewamy do płaskich naczyń, odstawiamy do stężenia.
Następnie do wybranych szklanek wkładamy po jednej łyżce śmietany, dalej pokrojone owoce, na przykład arbuza, kolejno znowu dodajemy śmietanę, łyżką nakładamy wybrany kolor galaretki, następnie znowu łyżkę śmietany i ponownie owoce. Postępujemy tak do wyczerpania składników, układając te kolorowe warstwy.
Na wierzch deseru układamy dowolne owoce i dekorujemy je odrobiną śmietany. To idealny deser dla najmłodszych, tęczowy, z dużą ilością świeżych owoców.
A pamiętajcie, że owoce najlepsze są w sezonie, czyli latem, także koniecznie z nich korzystajcie teraz. Smacznego!
Smacznego!
Cudownie słodki, puszysty i czekoladowy deser, który można zrobić bez pieczenia. Oglądajcie. Na początku 7 żółtek, 15 dekagramów cukru pudru i łyżeczkę cukru waniliowego miksuję do białości w garnku. Garnek włączam na małą temperaturę i cały czas miksując wlewam szklankę mleka. Nie przerywając miksowania, kilka minut gotuję powoli. Następnie zestawiam garnek z kuchenki, dodaję 30 dekagramów rozpuszczonej ciemnej czekolady, miksuję i odstawiam, aby masa zastygła. Schłodzoną kremówkę ubijam na sztywno i łączę ją z masą czekoladową. Boczne ścianki foremek do sufletów wykładam pergaminem i przymocowuję za pomocą gumki recepturki. Dopiero teraz wlewam masę do foremek i odstawiam do zamrażarnika na około 3-4 godziny. Przed podaniem delikatnie ściągam pergamin, sufleciki oprószam lekko kakao i gotowe. Wyszło przepysznie, a do tego dopowiem, że im cieplej na dworze, tym trudniej upiec coś w domu. Dlatego najlepiej wychodzą przepisy, które są robione na zimno.
Mam dla Was propozycję deseru idealną na lato. Będzie to ciasto bez pieczenia, które nie tylko zaskakuje swoim wyglądem, ale również smakiem. Zobaczcie. Na początku rozpuszczam 3 galaretki winiary o smaku arbuzady, lemoniady i coli, każdą w 300 ml ciepłej wody. Kiedy przestygną, przelewam je do płaskiego naczynia i odstawiam do zastygnięcia. Do garnka wlewam jeden duży jogurt naturalny, zagotowuję go i wsypuję 2 łyżki żelatyny, po czym całość mieszam. Następnie 500 ml śmietanki kremówki ubijam z 3 łyżkami cukru pudru. Dodaję przestudzony jogurt, mieszam i wkładam pokrojone w kostkę galaretki, po czym ponownie całość mieszam. Na dno okrągłej formy wkładam wafla, następnie wylewam masę. Gotowe ciasto wkładam na 3 godziny do lodówki. Całe ciasto dekoruję według uznania. Ja wybrałam posypkę z migdałów oraz galaretki. Serniczek wyszedł wyśmienity, na zewnątrz biały, w środku kolorowy dzięki kawałkom galaretek. Znakomicie sprawdzi się zarówno przy smacznej kawie z przyjaciółmi, jak i na spotkaniu rodzinnym albo towarzyskim. Smacznego!
Lato to dobra okazja, aby zrobić deser z owocami sezonowymi, które są pełne witamin. Smakuje wyśmienicie, koniecznie go wypróbujcie. Na początku mniej więcej 10 do 12 truskawek blenduję na gładką masę. Do miski wkładam opakowanie kremowego serka, wlewam przez sitko zblendowane truskawki i dodaję pół szklanki cukru pudru. Całość miksuję.
Na dno słoiczków wkładam rozkruszone krakersy. Przez rękaw cukierniczy nakładam gotową masę serową. Na wierzch deseru nakładam trochę bitej śmietany i układam na niej plastry truskawek oraz listek mięty. Ten mini sernik jest idealnym letnim deserem o świeżym, naturalnym smaku truskawkowym. Wykonanie jego nie zajmuje wiele czasu, a zjedzenie go jeszcze mniej.
Takie orzeźwiające desery to świetny sposób na ochłodę w gorące dni latem. Napiszcie, którego najchętniej byście spróbowali. Róbcie też fotki swoim deserom i wrzucajcie je na naszą facebookową grupę. Jesteśmy bardzo ciekawe, jakie są Wasze ulubione smakołyki latem. Do zobaczenia!